Hej, moje kochane wszystkie głodomory. Chciałbym oficjalnie ogłosić, że otwieram zbiórkę pieniędzy na walkę ze swoją chorobą, na, na swoje leczenie. Nie mam zielonego pojęcia, ile ta choroba będzie mnie kosztowała, ale z tego, co mówią lekarze, jest ona na tyle rzadka i na tyle specyficzna, że na pewno nie będzie to tania zabawa. Do tej pory każde badanie, które muszę przeprowadzić, kosztuje osiem do dziesięciu tysięcy euro, a to dopiero początek zabawy. Z tego, co się orientowałem, podobne leczenia w Stanach zaczynają się od kilkuset tysięcy dolarów. Podobnie jest w Japonii. W Europie dopiero się orientuję. Nie mam zielonego pojęcia, gdzie podejmę się tych badań, gdzie podejmę się finalnego leczenia. Może skończę w Polsce i może w ogóle super wyjdzie. Natomiast mogę Wam obiecać, że jeżeli zbiorę nadwyżkę pieniędzy, że jeżeli tych pieniędzy będę miał dużo więcej niż planowałem, to na pewno przeznaczę je na dalsze szczytne cele. Prawdopodobnie będzie to jedna z fundacji, która wspiera dzieci z problemami onkologicznymi. Więc tutaj możecie mi zaufać, bo do tej pory, jak wiecie, zawsze pomagałem i pomagać dalej będę, ale tym razem ja potrzebuję pomocy. Chciałbym też jeszcze powiedzieć, że oficjalna zbiórka jest tylko i wyłącznie na serwisie Szczytny Cel. Nigdzie indziej nie zbieram pieniędzy, tylko i wyłącznie na tym serwisie. Tutaj jest full legal. Dzięki bardzo.